Witajcie na kanale Zrób To Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić gwiazdę trzy D. Będą nam potrzebne trzy kartki formatu A cztery, linijka, klej do papieru, zszywacz, gumka, ołówek oraz nożyczki. Biorę pierwszą kartkę papieru, zginam ją na pół i następnie nożyczkami przecinam wzdłuż zgięcia. Jedną połowę odkładam sobie na bok. Teraz chwytam jeden róg prostokątu i zginam w tym oto miejscu tak, żeby powstał mi kwadrat. Zaginam i tą część odcinam. I tak powstał mi kwadrat. Czyli ten trójkąt zginam jeszcze raz na pół. Teraz biorę linijkę i ołówek. Odmierzam sześć centymetrów z jednego rogu i zaznaczam kreskę co dwa centymetry.
Czyli raz, dwa, trzy. Z drugiej strony robię to samo. Czyli dwa centymetry, cztery i sześć. Teraz z tej strony, gdzie mam zgięcie, czyli na tej, odmierzam jeden centymetr, czyli jeden centymetr, zaznaczam kropkę, jeden centymetr i łączę punkty ze sobą. Następnie punkty, które zaznaczyłam na pierwszym ramieniu i na drugim, łączę ze sobą, ale tylko do tej linii. Czyli powinno wyjść coś takiego. Jak widzicie, tu idą trzy linie i tu idzie jedna linia, gdzie odległość jest jeden centymetr. Biorę teraz nożyczki i tnę wzdłuż tych linii do tego punktu. Czyli jedna ucięta, druga i trzecia linia. <clears throat> Następnie biorę gumkę i wymazuję linie, które wcześniej malowałam ołówkiem.
Pamiętajcie, że przy malowaniu linii najlepiej nie dociskać ołówka, żeby linie były delikatne i łatwo było można później je zmazać. Otwieramy. Teraz będę sklejać poszczególne rogi, czyli zaczynam od środka. Chwytam te dwa. Nakładam odrobinę kleju i sklejam. Odwracam na drugą stronę i robię to samo z kolejnymi. Czyli nakładam na róg odrobinę kleju i sklejam. Znowu odwracam. Nakładam odrobinę kleju na róg i sklejam. I znowu odwracam i złączam ostatnie dwa końce. I powstała taka oto figura. Takich części będziemy potrzebować sześć, czyli z każdej pojedynczej kartki wyjdą nam dwa takie elementy. Czyli teraz odkładam sobie na bok pierwszy element. Wracam do mojej drugiej połówki kartki i robię identyczną czynność jak poprzednio.
Mam już zrobione sześć elementów. Będę je teraz sklejać ze sobą. Najpierw skleję te trzy, a potem kolejne. Nakładam klej na końcówkę i sklejam z drugą. Czekam, aż wyschnie klej, żeby się dobrze skleiło. Mam już posklejane pierwsze trzy elementy razem i tu następne. Teraz będę używać zszywacza i zepnę te środki razem ze sobą. A więc łączę je i zszywam. I gwiazda jest już gotowa. Jeżeli chcecie, możecie te rogi skleić ze sobą bądź zszyć. Jednak ja postanowiłam zostawić tak, jak jest, czyli zszyty tylko środek.